Dzień dobry, bardzo dziękuję Państwu za gotowość do udziału w tych rozmowach. Spotykamy się dziś w ramach projektu Obywatel to też ja, który ma przypominać, że obywatelskość zaczyna się bardzo wcześnie, już w dzieciństwie i że każde dziecko, niezależnie od swoich możliwości, ma prawo być zauważone, wysłuchane i traktowane z szacunkiem. Chciałabym podkreślić, że nie ma tu dobrych ani złych odpowiedzi. To, co Państwo powiedzą, jest ważne właśnie dlatego, że wynika z osobistego doświadczenia jako rodziców, opiekunów, ale też jako osób, które na co dzień towarzyszą dzieciom w ich relacji ze szkołą i instytucjami. Ta rozmowa ma być przestrzenią do spokojnego opowiedzenia o tym, jak to wygląda naprawdę, bez oceniania, bez konieczności udowadniania czegokolwiek. Zależy nam na tym, aby głos rodziców i dzieci wybrzmiał autentycznie i mógł stać się częścią szerszej rozmowy o równości, dostępności i prawach dziecka. Jeszcze raz dziękuję za Państwa otwartość i zaufanie. To zapraszam do rozmowy. Dzisiaj troszkę o moich prawach i o tym, czy ktoś mnie słucha. Jak Pani rozumie pojęcie praw dziecka?
Prawa dziecka to takie standardy chroniące jego autonomię po prostu.
Mhm. Kiedy pierwszy raz Państwo poczuli, że prawa Waszego dziecka mają realne znaczenie w codziennym życiu?
Chyba jak zobaczyłam ich znaczenie, gdy mój syn wybrał sposób prezentacji projektu.
Mhm, rozumiem. No właśnie, ta słyszalność głosu dziecka tutaj. Czy ma Pani takie poczucie, że Państwa dziecko jest wysłuchiwane przez dorosłych, szczególnie w szkole, ale też w domu?
No w domu tak, zdecydowanie jak najbardziej robimy to zawsze. Nie staramy się, no oczywiście staramy się, ale też robimy to zawsze.
Mhm.
W szkole wydaje mi się, że to wszystko zależy od nauczyciela prowadzącego właśnie.
Mhm.
Tak, tak.
Dany tutaj przedmiot po prostu. Mhm. A czy jakieś takie sytuacje, w których głos Państwa dziecka jest szczególnie ważny, a nie zawsze brany pod uwagę?
Dokładnie tak. Szczególnie ważny jest głos w kwestiach związanych z jego rozwojem i zdolnościami, po prostu.
Mhm, jasne, to ważne. A zdarzyło się właśnie, że dziecko próbowało o czymś powiedzieć, a nie zostało potraktowane poważnie?
No to na pewno zdarzyło się, że jego prośba o bardziej zaawansowane zadanie została zignorowana.
Mhm, mhm.
Odebrała to jemu taką stratę potencjału, możliwości rozwoju.
Mhm, mhm. A jeżeli chodzi o tą szkołę, to czy ona reaguje na te potrzeby, jakby i Państwa prośby, znaczy tak naprawdę prośby Waszego dziecka?
Teoretycznie reaguje, tak, ale nie zawsze proaktywnie.
Aha. No właśnie, nauczyciele i specjaliści, czy oni pytają dziecko o zdanie w sprawach, które go dotyczą? Na przykład takie o samopoczucie, relacje, dostosowanie?
Czasem pytają go o zdanie jak najbardziej, szczególnie specjaliści.
Mhm. A dziecko ma to poczucie, że ma wpływ na to, jak wygląda jego szkolna codzienność?
Na pewno częściowe poczucie wpływu, ale mogłoby być zawsze z tym lepiej, tak.
Mhm.
Okej, a teraz troszkę o takim wsparciu i też trudnościach z tym związanych. Jakie sytuacje pokazały, że prawa państwa dziecka właśnie są szanowane i realizowane?
To chyba bym powiedziała, że takie indywidualne podejście i prawa syna są szanowane właśnie, gdy dostaje takie zróżnicowane zadania,
Mhm.
jakby trochę skrojone na jego potrzeby.
Mhm. A czy jakieś obszary, w których widzą Państwo tutaj, widzi Pani największe braki lub potrzebę zmiany?
No to na pewno można tutaj w obszarze takiej indywidualizacji nauczania jeszcze bardziej na tym się skupić i jeszcze większą możliwość takiego rozwoju jak najbardziej.
Mhm. Mhm, mhm. A jak Państwo odczuwają tutaj, co jest najtrudniejsze, gdy próbuje Pani zadbać o to właśnie, by ten głos dziecka był słyszalny?
Chyba najbardziej to schematy bym powiedziała, tak? To przebicie się przez te schematy.
Mhm, rozumiem. No dobrze, a czy jakiś sposób, w którym uczycie Państwo dziecka korzystania właśnie z tych swoich praw i mówienia o swoich potrzebach?
Chyba najbardziej uczymy było argumentowania, bo to jest jakby taka podstawa do fajnej, dobrej komunikacji.
Mhm. A dziecko ma okazję uczestniczyć w decyzjach, które je dotyczą?
Tak, jak najbardziej, tak, zdecydowanie.
Mhm.
Mhm.
A jak reagują na to instytucje? Właśnie ta szkoła głównie, gdy dziecko chce samo wyrazić swoje zdanie.
Jak mówi rzeczowo, jak najbardziej instytucje, szkoła reaguje poważnie, tak, na te argumenty.
Mhm. Super. Jak Pani uważa, czy zdaniem Pani powinno się coś zmienić w tych szkołach lub tych instytucjach, aby te prawa dzieci były lepiej jednak respektowane?
Na pewno taka lepsza personalizacja nauczania. Tak.
Mhm, czyli tutaj indywidualne podejście zdecydowanie.
Mhm.
A dorośli może jakoś lepiej powinni wspierać właśnie swoje dzieci w wyrażaniu tego własnego zdania?
Tak. Na pewno słuchać. Po pierwsze słuchać, bo to jest jakby największy taki priorytet, to słuchanie dziecka to taki argument do całej reszty i nie słuchać ich tonu, nie kierować się nim tylko treśćmi, które dziecko chce przekazać.
Mhm. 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 Czyli taka uważność na tą rozmowę.
Dokładnie tak.
Mhm.
Mhm.
Może jest jakieś przesłanie, które chciałaby przekazać Pani właśnie innym rodzicom, nauczycielom również, pracującym z dziećmi?
Chyba najbardziej to, że traktujmy swoje dzieci jako po prostu rówieśników, nie jako młodszych, tylko po prostu jako z kimś, z kim mogę merytorycznie porozmawiać, rzeczowo.
Mhm. Mhm, czyli taki szacunek, rozmowę. Mhm.
Dokładnie tak.
No dobrze, na zakończenie może jest jeszcze coś ważnego, o czym tutaj nie rozmawiałyśmy, a chciałaby Pani powiedzieć właśnie w kontekście praw państwa dziecka i byciem słyszanym.
Że prawa dziecka to nie jest tylko teoria.
Mhm.
Ona naprawdę jakby prawa dziecka działają, więc tutaj mamy to jak najbardziej takie ważny moim zdaniem przekaz, tak?
Mhm.
To nie teoria, to działa, więc respektujmy je.
Mhm. Mhm. Super, bardzo dziękuję Pani za rozmowę.
Dziękuję.
Dziękuję za te rozmowy i za czas, którym się Państwo podzielili. To bardzo ważne, że doświadczenia rodziców i dzieci mogą tutaj wybrzmieć i zostać wysłuchane. Bardzo dziękuję.